Witaj na kanale Marek Kozubel Historia Incognita. Odkryj ciekawe, mało znane lub nieznane szerzej fakty z historii Polski, Rosji i Ukrainy w latach 1917-1926. Kim był Symon Petlura? Krwawym watażką i oprawcą Żydów? Politycznym nieudacznikiem i naiwniakiem ogranym przez sojuszników? Czy może wytrwałym przywódcą cechującym się zaraźliwym optymizmem? Petlura przyszedł na świat 22 maja 1879 roku w guberni połtawskiej, czyli centralnej Ukrainie, wtedy wchodzącej w skład Imperium Rosyjskiego. Wywodził się z rodziny o tradycjach kozackich. Był synem Wasyla Petlury, mieszczanina zajmującego się transportem, i Olgi Marczenko. Pierwotnie rodzice chcieli, aby został duchownym i z tego powodu studiował w rosyjskim seminarium prawosławnym w rodzimej Połtawie. Już w 1898 roku zaangażował się w ukraińską działalność patriotyczną. Przyłączył się do Stowarzyszenia Hromada, którego celem było kształcenie ukraińskiej ludności wiejskiej. W 1900 roku został członkiem Ukraińskiej Partii Rewolucyjnej. Rok później Petlura wziął udział w Ogólnoukraińskim Kongresie Studenckim. W tym samym czasie służby rosyjskie wykryły, że działa w Hromadzie i doprowadziły do wyrzucenia go z seminarium duchownego. Rok później udał się do Jekaterynodaru na Kubaniu, gdzie pracował jako nauczyciel i archiwista, a przy okazji założył tam filię Ukraińskiej Partii Rewolucyjnej. W 1903 roku został tam aresztowany za działalność antypaństwową. Okazało się, że również wydawał i rozpowszechniał publikacje o tematyce antyrosyjskiej i rewolucyjnej, które, co ciekawe, były drukowane na terenie Austro-Węgier. Niedługo później został zwolniony, gdyż ojciec wniósł za niego kaucję albo łapówkę. W 1904 roku pod fikcyjną tożsamością Światosława Tagona udał się na migrację. W tym samym czasie wyjechał do Lwowa, gdzie podjął współpracę z lokalnymi środowiskami ukraińskimi. Był dziennikarzem i również za tą sprawą nawiązał kontakt z wieloma wpływowymi Haliczanami. Należał do nich chociażby poeta Iwan Franko. W 1905 roku pod wpływem rewolucji w Rosji udało mu się powrócić na rodzimą Ukrainę. Zamieszkał wtedy w Kijowie i ponownie zaangażował się w działalność polityczną. W 1906 roku udał się do Petersburga wraz z kolegą partyjnym Mykołą Porszem. Tam redagował miesięcznik Wolna Ukraina, w ramach którego udało się wydać 6 numerów czasopisma.
W 1910 roku ożenił się z Olgą Bilską, a rok później urodziła im się córka Łesia. W 1911 roku udał się do Moskwy i tam pracował jako księgowy. Redagował również czasopismo Życie Ukraińskie, które w tym czasie było jedynym ukraińskojęzycznym czasopismem wydawanym na terenie Imperium Rosyjskiego. W 1914 roku Petlura opowiedział się za wiernością wobec cesarskiej Rosji i nawoływał swych rodaków do służby wojskowej. W 1916 roku wstąpił do Wszechrosyjskiego Związku Ziemstw i Miast, czyli organizacji zrzeszającej samorządowców Imperium Rosyjskiego. W jej ramach wspierano działalność armii rosyjskiej na froncie. Rok później, w wyniku rewolucji lutowej, doszło do licznych zmian wewnętrznych na terenie Imperium Rosyjskiego. Przede wszystkim doszło do większej liberalizacji władzy. Petlura należał do tej części ukraińskich polityków, którzy wykorzystali tę sytuację i opowiadali się za niepodległością Ukrainy. Podobnie jak Mykoła Michnowski, który co ciekawe zainspirował go do działalności politycznej. To wyróżniało obu tych działaczy politycznych na tle reszty, która pierwotnie wolała optować za ideą autonomii ukraińskiej w ramach Imperium Rosyjskiego. Oczywiście pod warunkiem, że to imperium będzie demokratyczne. W maju 1917 roku został nominowany do Ukraińskiego Generalnego Komitetu Wojskowego. Był wtedy zwolennikiem formowania armii regularnej zamiast powoływania do walki ad hoc tzw. milicji. Od 15 czerwca do 18 grudnia 1917 roku Petlura był generalnym sekretarzem spraw wojskowych przy Centralnej Radzie. Gdy w listopadzie 1917 roku bolszewicy dopuścili się antydemokratycznego zamachu stanu w Piotrogrodzie i Moskwie, w ramach którego obalono demokratyczny rząd tymczasowy, Petlura okazał się jednym z pierwszych polityków ukraińskich, którzy dostrzegli zagrożenie ze strony czerwonych. Zaczął pośpieszne przygotowania do konfrontacji z nimi i dzięki zdecydowanym działaniom zapobiegł przejęciu przez Sowietów całości wojsk frontu południowo-zachodniego. Wiele zbolszewizowanych oddziałów rozbrojono, a ataki ze strony innych przeważnie kończyły się klęską bolszewików, jak chociażby w Kijowie w listopadzie i w Odessie w grudniu 1917 roku. Zdecydowana antybolszewicka postawa Petlury zaniepokoiła jednak zawistnego premiera Wołodymyra Wynnyczenkę i tych polityków, którzy naiwnie wierzyli, że z bolszewikami uda się jakoś dogadać. 18 grudnia Petlura został zdymisjonowany Jednak razem ze swoimi bliskimi współpracownikami doprowadził do sformowania hajdamackiego kosza Ukrainy Słobockiej i objął nad nim dowództwo. Kosz brał udział w walkach do marca 1918 roku. Gdy 28 kwietnia przy wsparciu Niemców doszło do zamachu stanu przeprowadzonego przez generała Pawła Skoropadskiego, który ogłosił się hetmanem państwa ukraińskiego, Petlura bardzo szybko przeszedł do opozycji przeciwko niemu. Za działalność spiskową przeciwko Skoropadskiemu był trzymany w areszcie domowym, ale w listopadzie 1918 roku władze hetmańskie wypuściły Petlurę. Ten bardzo szybko udał się do Białej Cerkwi, gdzie stacjonował zagon strzelców siczowych pod dowództwem pułkownika Jewhena Konowalca. Była to w tamtym czasie jednostka złożona wyłącznie z Ukraińców pochodzących z Galicji, ale przy tym będących zwolennikami władzy demokratycznej, republiki. Pod ich protekcją stworzono dyrektoriat URL, który miał kierować powstaniem antyhetmańskim. W dużej mierze dzięki nim powstanie bardzo szybko rozprzestrzeniło się po całej Ukrainie i doprowadziło do tego, że przy Skoropadzkim pozostały jedynie niewielkie oddziały złożone z Rosjan. 14 grudnia 1918 roku zbuntowane wojska republikanów odzyskały Kijów. Dzięki temu odrestaurowano Ukraińską Republikę Ludową. Petlura tymczasem został głównym atamanem, czyli zwierzchnikiem sił zbrojnych URL. Odnowiona republika musiała zmierzyć się z licznymi zagrożeniami: Sowietami, białymi Rosjanami z sił zbrojnych południa Rosji, a także ze strony odrodzonego państwa polskiego, które rościło sobie prawa nie tylko do Galicji Wschodniej, gdzie powstała Zachodnioukraińska Republika Ludowa, ale również do Wołynia, który należał do kijowskiej URL. Na domiar złego, po wielu latach I wojny światowej, chaosu rewolucyjnego, a także wojny domowej, sytuacja na terenie dawnego Imperium Rosyjskiego była niezwykle skomplikowana i pełna anarchii. To powodowało, że wojska Petlury musiały walczyć nie tylko z zagrożeniem zewnętrznym, ale również wewnętrznym w postaci sił należących do różnych niezależnych atamanów, takich jak anarchista Nestor Machno, czy początkowo probolszewicki, a później niezależny watażka Matwiej Grigoriew. Problemem wojsk ukraińskich na przełomie 1918 i 19 roku było również to, że znaczna część armii URL została sformowana tylko po to, żeby obalić hetmana Skoropadskiego. Gdy zadanie zostało wykonane, wielu ochotników nie widziało już sensu dalszej walki i po prostu wróciło do domów, zabierając przy okazji ze sobą mundury i broń.
Sowieci tymczasem, podobnie jak podczas pierwszej wojny z URL, wykorzystywali różnego rodzaju działania hybrydowe oraz pod fałszywą flagą, czyli starali się nie występować wprost jako siła rosyjska, ale bardziej jako wsparcie dla zbuntowanych lewicowych sił ukraińskich. W ten sposób uśpili czujność bardzo wielu Ukraińców, również patriotów. Z tych też powodów na początku 1919 roku inwazja Armii Czerwonej zakończyła się sukcesem. 5 lutego władze URL musiały ewakuować się z Kijowa do Winnicy. 13 lutego 1919 roku Petlura objął funkcję prezesa dyrektoriatu URL, czyli faktycznie stał się najważniejszą osobą w państwie. Walka na kilka frontów nie mogła jednak zakończyć się powodzeniem, zwłaszcza bez wsparcia z zewnątrz. Dlatego pod koniec 1919 roku Petlura wyjechał na teren państwa polskiego, gdzie podjął się negocjacji z polskimi władzami. W tym czasie zdolna do walki część armii URL została wysłana na tyły sił zbrojnych południa Rosji w tzw. Pierwszy pochód zimowy. W Warszawie główny ataman negocjował porozumienie z Polską. Udało się je osiągnąć 21 kwietnia 1920 roku, gdy zawarto układ sojuszniczy. 3 dni później podpisano również konwencję wojskową. Cena za sojusz z Polską była jednak ogromna. Petlura miał zrzec się w imieniu Ukrainy praw do Galicji Wschodniej, a także Wołynia. Polska miała uzyskać szereg koncesji, jeżeli chodziło o Ukrainę, w tym też stanowiska ministerialne dla polskich obywateli w rządzie ukraińskim. Ukraina miałaby więc występować w tym układzie jako swego rodzaju wasal, junior partner przyszłej federacji, którą wymarzył sobie Józef Piłsudski. Polska zobowiązała się z kolei do wspierania formowania armii ukraińskiej i pomocy w wyparciu Armii Czerwonej z ziem ukraińskich. 25 kwietnia 1920 roku ruszyła wspólna wyprawa kijowska, która jednak nie przyczyniła się do trwałego wyparcia Sowietów z Ukrainy. Kijów i Ukraina prawobrzeżna, zresztą nie cała, znajdowały się w rękach polsko-ukraińskich zaledwie miesiąc, po czym ruszyła sowiecka kontrofensywa. Ta załamała się dopiero w sierpniu, a 12 października 1920 roku doszło do zawieszenia broni między Polską a Rosją sowiecką. W listopadzie tego samego roku osamotnieni Ukraińcy i biali Rosjanie zostali ostatecznie pokonani przez Sowietów. Ci pierwsi zostali zmuszeni do odwrotu na terytorium Rzeczypospolitej, gdzie zostali rozbrojeni i internowani. Państwo polskie po podpisaniu traktatu ryskiego 18 maja 1921 roku zobowiązało się do niepopierania URL Petlura został wydalony z Polski 31 grudnia 1923 roku, w czasie, gdy w Polsce rządziły siły prawicowe, niechętne Piłsudskiemu. Petlura musiał wyjechać do Budapesztu, następnie do Wiednia, Genewy i ostatecznie zatrzymał się w Paryżu. Zginął 25 maja 1926 roku w wyniku zamachu dokonanego przez byłego anarchistę i sympatyka Sowietów, Szlomę Schwarzbarda. Był to Żyd pochodzący z Budziaku, którego rodzina w trakcie wojny i rewolucji mieszkała w Odessie i tam też została zgładzona. Później zamachowiec wykorzystał ten fakt rodzinnej tragedii, twierdząc, że tylko mścił się na Petlurze za to, co jego żołnierze zrobili jego rodzinie, a także innym Żydom. Rzecz w tym jednak, że Odessa nigdy nie znalazła się pod kontrolą wojsk petlurowskich. Stąd śmierć rodziny Schwarzbarda spoczywa raczej na sumieniu innych sił, które wtedy walczyły na Ukrainie i kontrolowały Odessę. Mowa tutaj o Armii Czerwonej, Siłach Zbrojnych Południa Rosji, a także o oddziałach zbuntowanego przeciwko URL atamana Matwieja Grigoriewa. Wiele wskazuje na to, że zamachu na Petlurę dokonano zresztą z inspiracji sowieckiej służby specjalnej o nazwie GPU. Symon Petlura został pochowany na paryskim cmentarzu Montparnasse. Jakie są kontrowersje dotyczące Petlury? No, mowa głównie o czterech. Przede wszystkim mowa o pogromach antyżydowskich, za którymi miał rzekomo stać, a nawet nimi kierować według niektórych oskarżeń, o zawarcie nietrwałego sojuszu z Polską, doprowadzenie do egzekucji pułkownika Petra Bołboczana, a także naiwność względem atamanów, szczególnie Omelana Wołocha. Także po kolei. Pogromy. W tym czasie, to znaczy w latach 1917-21, miała miejsce dotychczas największa fala pogromów antyżydowskich na Ukrainie, jak i w innych częściach Imperium Rosyjskiego. Do aktów przemocy wobec Żydów dochodziło już wcześniej, również przed wybuchem I wojny światowej, ale najkrwawszy okazał się właśnie tragiczny rok 1919. Do dziś trwają spory na temat postawy Symona Petlury względem tych tragicznych wydarzeń. Jedni uważają, że Petlura nienawidził Żydów i porównują go nawet do pewnego austriackiego akwarelisty, który był kanclerzem III Rzeszy. Inni wskazują na to, że Petlura starał się robić ile tylko mógł, by ograniczyć akty przemocy wobec Żydów na terenie kontrolowanym przez własne wojsko. Starał się również dyscyplinować armię. Nie było to jednak początkowo możliwe do zrealizowania z całego szeregu różnych powodów.
Poza tym brakuje też dowodów na to, że Petlura miał rzeczywiście antyżydowskie poglądy. Jego działalność polityczna wskazuje na coś zgoła innego. Podobnie jak jego pisma, odezwy wydawane chociażby w czasie, gdy był głównym atamanem. Warto też dodać, że Petlura był gorącym zwolennikiem formowania samoobron żydowskich, co podkreśla chociażby żydowski historyk z Kanady Henry Abramson. Milicje żydowskie według Petlury mogły bardzo pomóc wojsku ukraińskiemu, przede wszystkim przejmując na siebie ciężar utrzymywania porządku na tyłach. Uzbrojeni Żydzi mogli nie tylko bronić własnych rodzin i ziomków, ale również właśnie zaprowadzać porządek, ścigać przestępców. Także w tym wypadku z takiej transakcji zadowolone byłyby obie strony. Jednak rysą na sylwetce Petlury były jego początkowe reakcje na największe pogromy. Mowa tutaj przede wszystkim o zbrodni dokonanej przez atamana Iwana Semensenkę w Płoskirowie w lutym w 1919 roku. Petlura początkowo zareagował na to wydarzenie niemrawo. Co prawda później czołowych sprawców pogromów aresztowano, ale pod zarzutem dokonania innych czynów i rozbojów. Niemniej trzeba jednak podkreślić, że latem 1919 roku za zgodą Petlury powołano do życia nadzwyczajną specjalną komisję do spraw badania pogromów przy rządzie Ukraińskiej Republiki Ludowej, mając, można powiedzieć, tego rodzaju parasol ochronny i wsparcie ze strony władz centralnych Ukraińskiej Republiki, komisja miała możliwość zbierania szeregu dowodów, również w postaci relacji świadków i gromadzenia w ten sposób całej bazy materiałowej do przyszłego oskarżenia tych atamanów, którzy stali za zbrodniami antyżydowskimi. Na dodatek warto też wspomnieć, że w drugiej połowie 1919 roku doszło do znacznego już zdyscyplinowania armii ukraińskiej. Była ona w tym czasie już bardziej regularna, było w niej już znacznie mniej niezdyscyplinowanych atamanów, a większość stanowisk dowódczych sprawowali zawodowi oficerowie. Działo się to w dużej mierze za sprawą polityki Petlury. Jednak w listopadzie 1919 roku, kiedy armia URL przegrywała konfrontację z siłami zbrojnymi południa Rosji, a na dodatek trawiła ją bardzo ogromna epidemia tyfusu, Petlura zdecydował się na wykorzystanie dotychczas trzymanych w areszcie atamanów, którzy byli oskarżeni o rozboje oraz pogromy, i powierzenie im działań partyzanckich na tyłach wojsk rosyjskich. To też może tłumaczyć opieszałość Petlury, jeżeli chodziło o zdecydowane osądzenie sprawców zbrodni, przede wszystkim tych, którzy kierowali pogromami. Nie można wykluczyć, że Petlura wolał wstrzymać się z pociągnięciem ich do konsekwencji, wliczając w to nawet egzekucję, do czasu stabilizowania się sytuacji na Ukrainie, ale też i niewykluczone, że oczekiwał, iż komisja dostarczy mu wystarczająco mocnych dowodów, które będzie można potem przedstawić i armii, i społeczeństwu. Sojusz z Polską. Ten był poddany krytyce z kilku powodów. Po pierwsze, Petlura dokonał cesji terytorium, do czego miał w tym czasie raczej wątpliwe prawo. Galicja Wschodnia weszła w skład URL w ramach aktu zjednoczenia z 22 stycznia 1919 roku i zachowywała przy tym autonomię. Miała swoje władze, które w listopadzie 1919 roku udały się na emigrację do Czechosłowacji. Z kolei na cesję Wołynia dla Polski zgodę wyrazić musiałby parlament. Pozytywną interpretację sojuszu z Polską osłabiały też działania Wojska Polskiego i władz polskich, które czasem zachowały się tak, jak gdyby nie zależało im na realizacji postanowień paktu Piłsudski-Petlura. Część wojskowych i urzędników odnosiła się do Ukraińców wrogo, w tym nawet do żołnierzy regularnej armii URL i powstańców antysowieckich. Dochodziło do wypadków, gdy ci ostatni byli przez polskich żołnierzy rozbrajani i poniżani, co z pewnością nie umacniało wiarygodności sojuszu, a także opóźniało formowanie nowych ukraińskich jednostek, które zmieniłyby na froncie oddziały Wojska Polskiego. Polacy też często zwlekali z przekazywaniem URL niezbędnej broni i wyposażenia, choć tu na usprawiedliwienie można wskazać to, że pomimo wsparcia materiałowego z Francji, Wojsku Polskiemu stale brakowało niezbędnych zasobów, zwłaszcza w ogniu wojny z Sowietami. Nie przeszkodziło to później w tym, aby to właśnie Ukraińców obarczać winą za porażkę wyprawy kijowskiej. Czarę goryczy przelało jednak wyjątkowo haniebne porozumienie polsko-sowieckie na przełomie 1920 i 21 roku, zwieńczone traktatem ryskim.
Dlatego też uznaje się czasem, że podpisanie przez Petlurę paktu było wyrazem ogromnej niekompetencji dyplomatycznej i dużej naiwności. Z tego też powodu do dziś krytykuje się Petlurę, a na wschodzie Ukrainy traktowano go czasem wręcz jak kolaboranta, który dał się skorumpować Piłsudskiemu, by umożliwić mu realizację jego imperialnych planów kosztem Sowietów. Kolejny zarzut wobec Petlury jest nie mniej ciekawy. Otóż odegrał on decydującą rolę w zgładzeniu pułkownika Petra Bołboczana, byłego dowódcy Korpusu Zaporowskiego, wybitnego oficera, pod którego dowództwem Ukraińcy wkroczyli na Krym w 1918 roku. Na początku 1919 roku Bołboczan został odsunięty od dowodzenia w wyniku puczu atamana Omelana Wołocha, do którego jeszcze przejdę. W czerwcu 1919 roku pułkownik Bołboczan miał być wysłany do Włoch, aby tam zająć się organizowaniem jednostek wojskowych z byłych jeńców narodowości ukraińskiej. W oczekiwaniu na potwierdzenie przydziału udał się do Płoskirowa, gdzie czerwca inspektor wojskowy Korpusu Zaporowskiego Hawryszko zaproponował mu powrót do dowodzenia tą jednostką, aby poprawić jej morale. Warto dodać, że prawo ustanowione za poparciem Petlury pozwalało na takie działania inspektorów. 9 czerwca wydano jednak rozkaz zatrzymania Bołboczana i Hawryszki pod zarzutem próby uzurpowania dowództwa i zrealizowania przy użyciu Korpusu Zaporowskiego zamachu stanu. Obu oficerów schwytano następnego dnia. 12 czerwca odbył się sąd polowy nad Bołboczanem, któremu zarzucono chęć wykorzystania korpusu do obalenia rządu i Petlury oraz ustanowienia na czele URL Jewhena Petruszewycza, czyli przywódcy zachodniej URL i członka dyrektoriatu. Okazuje się, że na dobrą sprawę zarzut był absurdalny, a dowodów brakowało. Mimo wszystko jednak pod naciskiem Petlury sąd wydał wyrok śmierci, który wykonano 28 czerwca. Petlura do dziś jest krytykowany za ten czyn. Mord sądowy na Bołboczanie nie miał co prawda znaczenia strategicznego, niemniej jednak wpłynął dość negatywnie na morale sporej części wojsk ukraińskich. Historycy usprawiedliwiający Petlurę twierdzą, że chciał w ten sposób zakończyć serię buntów atamanów i nieudanych przewrotów. Czas jednak pokazał, że skierował swój gniew nie tam, gdzie trzeba.
Bo jedną z największych słabości Petlury okazał się brak zdecydowanej reakcji na ekscesy części atamanów, szczególnie tych, których dobrze znał. I tutaj omówimy najbardziej dobitny tego przykład, czyli bierność wobec poczynań Omelana Wołocha. Petlura poznał go jeszcze w czasie pierwszej wojny ukraińsko-sowieckiej na przełomie 1917 i 18 roku. Wołoch walczył wtedy w szeregach hajdamackiego kosza Ukrainy Słobockiej. Po obaleniu Skoropadskiego walczył w obronie URL przed Sowietami i Białymi, ale właśnie też w tym czasie dopuścił się szeregu rozbojów i aktów niesubordynacji. To właśnie on w styczniu 1919 roku doprowadził do odsunięcia od dowodzenia pułkownika Petra Bołboczana i zamordowania kilku towarzyszących mu zawodowych oficerów. Aż dwa razy dopuszczał się w 1919 roku zdrady narodowej. Dopiero jesienią 1919 roku został przywrócony do dowodzenia. Ustanowiono go na czele wojsk powstańczych Ukrainy, które miały kierować walką partyzancką na tyłach sił zbrojnych południa Rosji. Dostrzeżono jednak jego prosowieckie odchyły oraz nieudolność organizacyjną i zastąpiono atamanem Kołosowem, który jednak, jak się okazało, był uśpionym sowieckim agentem. Tymczasem Wołochowi powierzono funkcję dowódcy brygady hajdamackiej, która nie miała jednak nic wspólnego ze starszymi jednostkami o takiej nazwie. W każdym razie pod koniec listopada 1919 roku ataman Wołoch postanowił przeprowadzić zamach stanu i odsunąć od rządów Petlurę. Wtedy też próbował namówić generała Mykołę Junakiwa i premiera Izaka Mazepę do odsunięcia Petlury od władzy, ale ci nie dali się przekonać i uprzedzili o tym głównego atamana. W nocy z 2 na 3 grudnia Wołoch podjął się w Lubarze próby przewrotu przy wsparciu kilku innych niezdyscyplinowanych atamanów. Lojalna wobec Petlury armia URL do 4 grudnia odzyskała Lubar i zmusiła buntowników do wycofania się. Wołoch zrabował jednak skarb URL, 2 miliony karbowańców i 30 tysięcy rubli cesarskich. Konieczność stłumienia buntu zmusiła wojska ukraińskie do osłabienia sił na froncie, co wykorzystali biali Rosjanie i Armia Czerwona. Wydarzenia z początku grudnia 1919 roku określono później w historiografii mianem katastrofy lubarskiej, która po raz pierwszy od 1917 roku podłamała również morale samego Petlury, którego optymizm był dotychczas niezachwiany.
Drogi widzu, jeżeli spodobał Ci się ten materiał i chcesz wiedzieć więcej, to zapraszam Cię serdecznie do napisania komentarza pod filmem, dania łapki w górę i zasubskrybowanie kanału. Zachęcam również do udzielania mi wsparcia na Patronite. Chcę również podziękować pierwszym patronom kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.